Jak ten Sejm nie zacznie rozwiązywać spraw zwykłych ludzi, to za dwa lata premierem Polski będzie męcem w koalicji z konfeder Konfederacji z Pisem I to, i to będzie wyłącznie wasza polityczna odpowiedzialność. Słyszę, że chcecie się Państwo teraz bawić wotum zaufania. Czyli zamiast wziąć się do roboty, pan premier Tusk będzie teraz dyscyplinować swoje przystawki. Mam pytanie, czy wy naprawdę niczego nie zrozumieliście? 1 czerwca... Niestety opadła zasłona. Klęska Trzaskowskiego to nie był wypadek przy pracy, tylko rezultat. Tak się kończy niedotrzymanie obietnicy złożonej milionom ludzi. I to jest niestety Pańskie dzieło, Panie Premierze. Ja mam pytanie: Gdzie jest ustawa o asystencji dla osób z niepełnosprawnościami? Gdzie jest ustawa mieszkaniowa? Dlaczego nic nie robicie z rosnącą dziurą w ochronie zdrowia? Mogliśmy to przegłosować półtora tygodnia temu. Zaproponowałem Wam zwołanie posiedzenia Sejmu. Ale nie chciało Wam się na pracować, nie chciało Wam się na tego posiedzenia Sejmu zwołać. Jak ten Sejm nie zacznie rozwiązywać spraw zwykłych ludzi, to za dwa lata premierem Polski będzie męcem w koalicji z Konfeder Konfederacji z Pisem I to, i to będzie wyłącznie Wasza polityczna odpowiedzialność. Widzę, jak się Pan poseł Hibner rozmarzył.